To jest możliwe. Można mieszkać w Polsce od x lat i nie zdać egzaminu. Na jednym egzaminie pojawił się pan na ustnym. Wszedł taki, wiecie, pewny siebie, chojrak, jak to się mówi, to to nie on. I mówi, dzień dobry. Dzień dobry, proszę usiąść, ma pan pięć minut, żeby się przygotować. Nie, ja nie potrzebuję się przygotować. Ja dwadzieścia lat w Polsce mieszkam. No dobra. No to mieszka dwadzieścia lat w Polsce i słuchajcie, nie zdał tego egzaminu. Nie zdał, dlatego że nie byłyśmy w stanie zrozumieć, co on mówi. Żadnego zdania nie powiedział poprawnie. On mówił po, dawał słówka po polsku, końcówki rosyjskie i w ogóle mówił nie na temat. Więc to jest możliwe. Można mieszkać w Polsce od x lat i nie zdać egzaminu. Więc to można zrobić. Jednak słuchajcie, odrobinę tego przygotowania do, do egzaminu ustnego, do pisania, do czytania. Przygotuj się, czytaj i pisz po polsku. Chociaż odrobinę, chociaż spróbuj, bo może się okazać tak, że ty faktycznie na co dzień mówisz po polsku, ale ty nie wiesz, jak pisać. Ale ty pierwszy raz jakby bierzesz długopis do ręki i piszesz polskie litery. Taka osoba nie zda egzaminu.